Jak zatem zmniejszyć zasolenie gleby w ogrodzie? Zasolenie gleby można obniżyć, zaczynając od wapnowania gleby przy zastosowaniu nawozów wapienno-magnezowych. Można zastosować np. granulowane wapno kredowe z magnezem lub dolomit. Zasolenie gleby można również obniżyć, mieszając ziemię z gipsem w proporcji kilkanaście ton gipsu na hektar. Dzięki temu związki soli co prawda nie znikną zupełnie z gleby, lecz staną się nietoksyczne i przyswajalne dla roślin. Jeśli problem z zasoleniem nie jest jeszcze poważny, wystarczy nawet wymieszanie ziemi z nawozem wapniowym. W przypadku występowania zasolonych gleb na małych głębokościach wystarczy wykonanie głębokiej orki. Rekultywację gleby silnie zdegradowanej rozpoczyna się od sadzenia roślin odpornych na zasolenie, aż do stopniowej poprawy przepuszczalności gleby. W szczególnie ciężkich przypadkach używa się rozcieńczonego kwasu siarkowego w celu rozpuszczenia węglanu wapnia zawartego w glebie. W praktyce zwiększa to przepuszczalność i agregację gleby, a powstały w roztworze glebowym siarczan sodu jest wypłukiwany. W rolnictwie prowadzi się modyfikację metod upraw na glebach zasolonych. Na przykład na nawadnianych polach rośliny uprawne dotychczas na szczytach bruzd sadzi się je w połowie wysokości. Dzięki temu korzenie wykorzystują wodę, podczas gdy akumulacja soli jest najsilniejsza w górnej części grzbietu, z dala od systemu korzeniowego. Nawadnianie upraw nie tylko zaspokaja potrzeby roślin, ale także utrzymuje grawitacyjny przepływ wody w glebie i usuwa nadmiar soli ze strefy korzeniowej. Jeśli wody będzie dużo, szkodliwe związki zostaną wypłukane w głąb ziemi, czyli tam, gdzie nie będą dostępne dla korzeni roślin. Na glebach o gorszej przepuszczalności zasolenie można zmniejszyć przez dodawanie substancji organicznej ubogiej w przyswajalne formy składników mineralnych. Takim dodatkiem może być torf ogrodniczy, nieprzekompostowana kora ogrodowa, trociny z drzew iglastych, kompost z kory bukowej, słoma lub mieszaniny różnych frakcji węgla brunatnego. W zależności od stopnia zasolenia gleby należy stosować w przeliczeniu na 20-centymetrową warstwę ziemi około 10 do 50% substancji organicznej.